Zapytaliśmy misia Ekspertusia, bohatera bajek dla mądrych dzieci, o radę, jaką chce przekazać świadomym rodzicom.
Cześć! Nazywam się Miś Ekspertuś. Chciałem ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Bardzo lubię robić nowe rzeczy i uczyć się nowych umiejętności. Ostatnio nauczyłem się oszczędzać. Uzbierałem nawet na obóz żeglarski. Umiem już też wdrażać nowe nawyki. Dzięki temu schudłem i zacząłem biegać. Udało mi się nawet pomóc mojemu tacie w rzuceniu palenia. Nauczyłem się dobrze mówić po angielsku.
Thank you.
Nawet mówię troszeczkę po chińsku.
称赞。
Wiem, jak być liderem i zachęcić innych do pracy w grupie. Umiem szanować ludzi. Wtedy łatwiej jest zdobyć przyjaciół. Marzę o tym, żeby mieć kiedyś swoją firmę i zatrudniać dużo ludzi. Chcę stworzyć coś, co zmieni świat na lepsze. Może zaproszą mnie wtedy do eksperta w Bentleyu i będę na YouTubie. Nie wiem, o czym marzy twoje dziecko, ale ja pomogę mu odkryć jego potencjał. Może chce być naukowcem i tworzyć nowe technologie. Może chce być gwiazdą show biznesu, a może chce zostać najlepszym hakerem świata. Każdy ma swój sposób na życie i marzenia, a łatwiej będzie mu je odkryć, kiedy pozna moje przygody.
Spraw, by Twoje dziecko zdobyło nowe, wartościowe umiejętności razem z Misiem Ekspertusiem. Zamów całą serię na stronie wydawnictwa biznesowego expertia.com.pl. Wydawnictwo Expertia. Z nami wychowasz przedsiębiorcze dziecko.